W roku dwa tysiące ósmym odbyły się obchody siedemsetlecia istnienia Palowic. W przygotowanie obchodów oprócz sołtysa Rady Sołeckiej włączyli się również ksiądz proboszcz, instytucje i zakłady pracy działające w sołectwie, Miejski Ośrodek Kultury w Czerwionce-Leszczynach oraz bardzo liczni mieszkańcy Palowic. Po uroczystościach kościelnych, którym przewodniczył ksiądz proboszcz Reinhard Sitko, uroczystości przeniesiono do parku, w którym na pamiątkę jubileuszu posadzono pamiątkową lipkę. Następnie odbył się festyn jubileuszowy, na którym wystąpili znani artyści estradowi.
Twoja dobroć, mądre słowa, twoich oczu cudny blask. Ten szalony wspólny wieczór złączą nas. Ten szalony wspólny wieczór złączą nas.
Przygotowano również wiele innych atrakcji, między innymi wystawę prac malarskich pana Grzegorza Mitręgi oraz państwa Alicji i Andrzeja Marcel.
Czasy wszystko każe, żeście przyrzekali. Dobrych i złych chwil już teraz jest za wami, a wy wciąż blisko siebie i w sobie zakochani.
W festynie liczny udział wzięli mieszkańcy Palowic, jak również goście. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych.
Wasza miłość, kochani rodzice, niech zawsze przykładem nam świeci. Życie w zdrowiu i radości.
Oprócz imprez lokalnych, Palowice podejmują się również organizacji imprez o zasięgu ponadlokalnym. siódmego września dwa tysiące ósmego roku Sołectwo Palowice wraz z sołectwem Bełk oraz Miejskim Ośrodkiem Kultury Czerwionka-Leszczyny podjęły się organizacji dożynek powiatowych powiatu rybnickiego. Po uroczystościach kościelnych, które odbyły się w kościele parafialnym w Bełku, którym przewodniczył ksiądz dziekan Reinhard Sitko i ksiądz dziekan Antoni Szczytka, uczestnicy dożynek barwnym korowodem, w którym bardzo ładnie zaprezentowały się wszystkie sołectwa gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny oraz dzielnica Dębieńsko, przejechali z Bełku do Palowic, gdzie na terenie parku odbyła się pozostała część uroczystości.
Bochen chleba wypieczonego ze zboża zebranego w dwa tysiące ósmym roku starostowie dożynek państwo Ewa i Bernard Strzoda wręczyli posłowi Markowi Krząkale, staroście rybnickiemu Damianowi Mrowcowi, burmistrzowi gminy i miasta Wiesławowi Janiszewskiemu, wójtom gmin Świerklany, Lyski i Jejkowice. W trakcie dożynek odbył się konkurs koron oraz wozów dożynkowych. Wystąpiły zespoły reprezentujące poszczególne gminy, odbyła się wystawa drobnego inwentarza prac artystów ludowych z terenu gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny. Wystąpili znani artyści estradowi. Odbył się pokaz sztucznych ogni. W uroczystościach udział wzięli mieszkańcy gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny i goście. Zabawa trwała do późnych godzin nocnych. Natomiast w dwa tysiące dziewiątym roku sołectwo Palowice wraz z Miejskim Ośrodkiem Kultury z Czerwionki Leszczyn podjęły się organizacji pierwszego turnieju wsi sołectw gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny o Puchar Grand Prix. Patronat nad turniejem wsi objął burmistrz gminy i miasta Wiesław Janiszewski. Była to impreza nawiązująca do turniejów wsi, które odbywały się w naszej gminie w latach siedemdziesiątych. W turnieju wsi wzięły udział wszystkie sołectwa naszej gminy. Najpierw barwnym korowodem uczestnicy turnieju przeszli od kościoła parafialnego w Palowicach do parku. W korowodzie każde sołectwo prezentowało swoją miejscowość. Była to pierwsza konkurencja turniejowa. Następnie rozegrano pozostałe konkurencje turnieju. Przeciąganie liny kobiet, prezentacja scenek, oceniane były wrażenia artystyczne, sztafeta rodzinna, bieg w worku, grabienie siana, bieg z wiadrami wody, przejazd tragaczami z załadowaną słomą. Na koniec ubijanie piany przez męskich przedstawicieli sołectw.
Zbierze wodę i leci. I lecimy. Uwaga, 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 proszę się trzymać. Uwaga, uwaga. I bierzemy tragacz i jedziemy. Uwaga, rodzina, cała rodzina, cała rodzina pomogą, cała rodzina, cała rodzina, cała rodzina. Pomogę i leć, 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 leć. Nie umiem grabić, graby się rozleciały. Co to będzie teraz? Tego to ja nie wiem. Uwaga, uwaga.
Pomysłowość oraz zaangażowanie uczestników konkurencji przeszło oczekiwania organizatorów. Dla najmłodszych uczestników turnieju przygotowano również różne atrakcje, między innymi małe wesołe miasteczko. Puchar Grand Prix pierwszego turnieju wsi zdobyło Sołectwo Palowice. Po zakończeniu konkurencji odbyły się występy znanych artystów estradowych oraz zabawa taneczna. Uczestnicy turnieju stwierdzili, że tego typu imprezy trzeba kontynuować w następnych latach.